Tak, jak mam stać? W którą stronę mam stać? Tak o?
Na wprost.
Na wprost.
Mhm.
W normalnej stójce, w normalnej stójce.
Może do gardy od razu po parteru i...
Wszyscy? Tak? Mamed gotowy?
Tak, no.
To Mamed Khalidov przed K S W Colosseum dwa. Witamy serdecznie.
Witam, cześć, witam wszystkich.
Mamed, no rozpętała się burza odnośnie twoich rywali, padały nazwiska z całego świata, już nawet te, z którymi K S W w ogóle nie rozmawiało, natomiast wiemy doskonale, że w grze był Lombard i Machida. I teraz podobno to ty w pewnym sensie zablokowałeś te nazwiska, bo ty powiedziałeś, że ty nie chcesz emerytów i dziadków po porażkach, ty chcesz w kwiecie wieku mocnego, twardego rywala, który ci się postawi, bo tylko tacy cię motywują.
Mm, e, przede wszystkim od początku mówiłem, nawet przed tym, jak było tam, no, różne opcje były, czy Lombard, czy inni. Mm, powiedziałem, że chcę zawodnika, który ma wyzwanie, dla mnie będzie wyzwanie sportowym, żebym walczył z tym, który gdzieś jest w hierarchii u nas tutaj w wadze tej naszej. A, a najlepszą opcją tak naprawdę myślę, że i głosy ludzi też były przede wszystkim, że jednak y, dużo osób chciało, żeby zobaczyć tą trzecią walkę. Też słuchamy ludzi również i, i, i też dla mnie idealny um, zawodnik, jedyny, jedna przegrana jego walka w K S W, były mistrz. E, to jest wyzwanie sportowe, będzie zmotywowany na pewno, będzie chciał pokazać się z lepszej strony, jeszcze bardziej będzie chciał mnie ubić, więc to są tam kilka elementów jest, które spowodowało, że to padło na Scotta.
Rozmawiałem z twoim trenerem Pawłem Derlaczem, no on powiedział, jakby przyznał mi rację, że e, okej, PESEL jest jaki jest, wiek się przesuwa, ale Mamed w środku cały czas jest tym głodnym e, Mamedem, który chce wyzwań, nie wiem czy wersja dwa zero, czy druga młodość. No i tutaj nawiązując do tego, do tej wypowiedzi, czy ty jeszcze myślisz o tym, żeby w K S W nie zacząć tylko super walk, tylko myśleć też o tym, aby ponownie założyć pas na biodra?
Wiesz co, z każdy, każdy w karierze sportowej, ja już długo jestem jakby w tym sporcie, już od dwa tysiące czwartego roku, więc e, miałem bardzo długi e, okres e, wzlotów może do góry, wiesz, i byłem zwycięstwa i tak dalej. E, w pewnym momencie e, przyznaję, miałem problem, mówiłem o tym nieraz, że była depresja i tak dalej, że, że ja tak naprawdę straciłem chęć do tego sportu, robiłem przez siłę i te moje walki były dla mnie przynajmniej, które wygrywałem, które przegrywałem, były byle jakie, bo nie robiłem tego, bo to kocham, bo to chcę robić, tylko robiłem na siłę z tego względu, żeby nie być, nie, nie siedzieć, nic nie robić po prostu. To był jeden, rodzaj, jeden, jeden z rodzajów wyjścia z tej, z tej choroby i tak dalej, więc dzisiaj od dwóch walk, od iluś tam walk, wiesz, czuję się bardzo dobrze. Znowu wróciła ta chęć, e, która gdzieś zniknęła na parę lat. E, I tyle to było słabość. Każdy ma, jestem tylko człowiekiem.
Więc e, idę na salę, z chęcią trenuję, ten wysiłek robię już tak samo jak kiedyś było. E, fizycznie kontuzje mi nie dolegają, nawet ze względu na ten mój wiek. Podejrzewam, że przez to, że późno zacząłem zawodowo trenować, miałem dwadzieścia trzy lata, więc te kontuzje tak mi nie dokuczały, tam kręgosłup, parę innych mniejszych, więc to jest, nic mnie nie boli, e, jestem zmotywowany, chce mi się trenować i tyle, no chcę dalej, dalej to robić.
Czy zgadzasz się z tymi słowami, które wypowiedział Anzor Ażyjew, że im dłużej ten pojedynek będzie trwał, tym gorzej dla Mameda?
Mm, wiesz co, nie, no nie zgadzam się z tym. Nie zgadzam się z tym, bo e, pewne błędy, bo ja, wiesz, z czego wynika mm, ten problem, który mówi, że ja, ja walczyłem trzy rundy, pięć rund walczyłem. Mm, mój styl walki powoduje to, że on jest bardzo energochłonny. Ruszam się odskok, doskok, jestem cały czas w ruchu i powoduje to, że może nie wyglądam najświeżej, ale to nie da rady w takim tempie, w takim stylu walczyć trzy rundy i, i oddychać równo. To jest normalne, ale to, że wcześniej walki kończyłem swoje, najwięcej swoich walk skończyłem w pierwszej rundzie i ktoś uważa, że nie stać mnie na trzy, na cztery, na pięć rund, no to jest błąd. Z tego względu, że toczyłem pojedynki i nie widzę tam żadnego problemu, żeby toczyć trzy i pięć rund, więc no nie zgadzam się z tym. No. Mm, trzeba się cofnąć, zobaczyć moje walki, które były trzy rundy, cztery i pięć rund, czy nawet w Japonii, no, pięć rund ciężkiej walki i, i ja i mój przeciwnik byliśmy zmęczeni tym. To nie da rady oddychać normalnie. Każdy nie wie, czego wymagają e, ludzie, jeżeli e, jesteś po kilku rundach, nie możesz równo oddychać. Ja czasami mam wrażenie, że oni wymagają od nas, żebyśmy stali tak, oj, nic się nie stało. To było tylko pięć rund albo trzy rundy.
Zamykając temat rywala, czy to faktycznie jest tak, że K S W przyszło, wszyscy chcą z tobą walczyć, na każdego nas stać i ty, do ciebie należy ostateczny wybór?
Że jak?
Było trzech rywali.
Powiedziałem.
I czy ty byłeś osobą, która zadecydowała, kto z tobą stanie w klatce trzeciego czerwca?
Decyzja była wspólna i z K S W, i z moim sztabem trenerskim przede wszystkim tutaj i patrzyliśmy. Głównie ja powiedziałem, że mnie interesuje zawodnik, który jest aktywny, który coś znaczy w tej wadze, który ma swoją historię. I to jest Scott Askham. I tam jest I też bardzo on chciał. I myślę, że to jest fair, skoro on po pierwszej walce dał mi drugą walkę, myślę, że to jest fair dać mu trzecią walkę, więc i to wyjaśnić jak najbardziej. No, ja, ja jego też rozumiem. On chce sprawdzić, sprawdzić się jeszcze raz. I okej, no i, i też wracając do tego pytania, czy będę chciał walczyć o pas, to się okaże przede wszystkim po tym, po tej walce. Kto wygrywa, ten idzie dalej.
No, pytaliśmy już Pawła i Tomka. Paweł powie-, Pawlak powiedział, że wygrywa pasy, no nie wyobraża sobie w zasadzie innego wyzwania niż Mamed Khalidov po jego zwycięstwie. Tomek Romanowski powiedział, że no jeszcze interesuje go pas Bartosa, no ale oczywiście jesteś gdzieś następny w kolejce.
Następny w kolejce ja jestem? Dajcie mi spokój już. Co z wami, no? Mam czterdzieści trzy lata. Zaraz będę miał. Ale to nic nie znaczy. Eee, przede wszystkim, jeżeli wygrywasz, idziesz dalej, przegrywasz, nie zasługujesz walkę o pas. Tak wygląda teraz sytuacja, jeżeli chodzi o mnie. Walczę ze Scottem. Do przodu nie będę leciał. Ja dam się wszystko, postaram się wygrać to, inshallah. To wygrywa, ten idzie po pas. Walczyć o pas.
Twoje kopnięcie było fenomenalne w poprzednim pojedynku. Pierwszy pojedynek tak, tak dobrze nie wyglądał, ale w trailerach widzieliśmy, że tylko tego kopnięcia próbowałeś. No rozumiem, że Scott pewnie na to się drugi raz złapać nie da. Czy masz jakiś inny pomysł, jak go zaskoczyć?
Wiesz co, on zaskoczył mnie w pierwszej walce. Ja w ogóle się nie spodziewałem, że on... Myślałem, że będzie bitka w stójce. I po prostu totalnie mnie zaskoczył, że non-stop dążył do parteru i ja, ja się uwziąłem, że go nie będę bronił tego wszystkiego i będę z dołu walczył, jak zawsze. Jak kiedyś z dołu próbowałem i bić, i kończyć. Jego plan był lepszy. Ja nie dam rady nic zrobić z dołu. I on tą walkę wygrał. W drugiej walce ja zaskoczyłem go. No i teraz <laughs> kto kogo zaskoczy, tego ja nie potrafię powiedzieć.
A jak się do pierwszego narodowego wrócimy, do tej wielkiej gali maj dwa tysiące siedemnasty, tam były tylko dwie postacie, które wtedy z tych mistrzów, bo tam było dużo walk mistrzowskich, z tych największych ludzi, których trzeba było wyciągnąć, to tylko te dwie postacie zostały. To był Mariusz Pudzianowski i Mamed Khalidov. Jak ty się na to patrzysz? Te sześć lat to niby długo i niedługo.
To jest długo.
Długo.
E, długo, jeżeli popatrzymy na nasz wiek. I Mariusza, i mój Mariusz jest starszy ode mnie. E,
On ma gorsze zapasy chyba.
e, zapasy w klinczu gorsze ma. No bo ich nie zna. No. Albo, albo ustawka.
<laughs>
Słuchajcie, e, dwóch zostało, ale druga strona jest taka, że na tej gale bije się Arek Wrzosek, Artur Szpilka, Michał Materla i mnóstwo innych znakomitych zawodników e, i, i walczyć na tak dużym wydarzeniu, kolejny raz brać udział w takim gronie. Ja jestem zadowolony i szczęśliwy, więc to, to jest motywujące i e, jeszcze walka wieczoru. To jest duże wydarzenie.
Jest, jest taki pomysł i to nie mówię absolutnie tylko o, o waszej walce, ale generalnie taka idea, żeby w K S W walki wieczoru, nawet jeżeli nie są walkami o pas, były pojedynkami pięciorundowymi. Co ty o tym myślisz?
Hmm, a wcześniej rundy chyba w K S W było dwie rundy było, nie? Na początku. Zrobiło się trzy, później mistrzowskie było też trzy, później pięć. No K S W zmienia jakby. Mm, to jest decyzja K S W i federacji, co, on, co oni zdecydują. Czy to będą pięciorundowe, o ile wiem, większość organizacji na świecie walki wieczoru robi pięciorundowe. Większość czy? Ja się, no, U F C robi, na pewno robi też e, A C A robi?
Na pewno U F C.
Też robi.
Od jakiegoś roku nie śledzimy.
A nie śledzicie. E, a Strikeforce? Nie, przepraszam. Bellator. Bellator robi pięć.
Nie wiem jak P F L, ale na pięć.
No widzisz, no w większości robi pięć. No zobaczymy, no ja tam nic przeciwko nie mam. Niech robią pięć, nawet dziesięć.
Chciałem o jedną rzecz zapytać. Sześć lat temu, jak wchodziłeś do stadionu, na Stadion Narodowy, później sobie wróciłeś, usiadłeś, pomyślałeś, wróciłeś na salę, zobaczyłeś Kubę Wikłacza, który gdzieś tam się kula, zasiął Jędrzejczyk i zaczyna. Myślałeś, że za sześć lat później będzie się biło mistrzowski pas w organizacji K S W? Wierzyłeś w niego już wtedy?
Oczywiście, że tak. No to jak, no, było widać hmm, talent i, i, i to, że się jest jakby praca, która była wkładana w treningi i plus e, trenerów, którzy byli zaangażowani tym wszystkim, bo to Kuba Wikłacz e, e, również później jakby e, też e, jak on? Wyleciało mi z głowy, zapomniałem. A? Tak, tak, tak. Jak ja powiedziałeś? Tak, dokładnie, no. No kilku zawodników u nas, wiesz, jest jeszcze jakby, no Kuba wiadomo, już zmienił klub, dalej kontynuuje swoją karierę już w Poznaniu. Natomiast było widać już, że coś, naprawdę coś dużego z tego chłopaka wyrośnie. Więc, bo na co dzień byłem tam, na co dzień widziałem, jak on dorastał, jak on się rozwijał.
I przede wszystkim ile też pracy on włożył i ile się włożyło pracy, ile pracy włożyli chłopacy, trenerzy w to wszystko.
Czy to jest problem, że od półtora roku w sumie nie widziałeś Scotta Askhama, bo ostatni raz jak go widziałeś, to leżał na deskach po twoim kopnięciu. Od tamtej pory nie stoczył żadnej walki, no wiemy, że trenuje ciężko, że, ale mądrze, nie za ciężko, żeby się nie skontuzjować, pomaga Mateuszowi Gamrotowi, no ale więcej materiału nie ma. Na czym wy będziecie bazować?
A na czym to bazować, wiesz? No, na wszystkie, przede wszystkim wszystkich walkach to było wcześniej, także tutaj na pewno coś nowego wprowadził, na pewno będzie chciał mnie zaskoczyć czymś. Mm, no nie wiem, no, co ci powiedzieć na ten temat. Wystraszyłeś mnie.
Artur Szpilka nam dziś powiedział, że przyjeżdża do ciebie na tydzień. Domyślam się, że to będzie pracowity tydzień.
Po co?
Nie mam zielonego pojęcia, być może pracować, ale myślę sobie, że to może być ważny tydzień w jego przygotowaniach do walki z Mariuszem.
Śmiesznie będzie na pewno.
Eee, wiesz co, akurat tak, już dawno o tym rozmawialiśmy, żeby ja chciałem do niego przyjechać, tam mi coś ten nie pykło, ale teraz się umówiliśmy, że on przyjedzie i bardzo mi to cieszy. Też mańkutem jest zresztą, gdzieś tam może w stójce na pewno pomoże mi. Eee, natomiast e, czy ja mu pomogę jako ja zawodnik do Mariusza, ja ważę dziewięćdziesiąt pięć, więc e, jestem za lekki za to, żeby emitować i coś tam pod Pudziana robić. Natomiast e, wymienimy się, zawsze jest to e, pomocne i owocne, jak robisz z kimś nowym, tym, który się zna. On stójkę ma znakomitą, ręce bardzo dobre. Czegoś mnie nauczy, coś przekaże mi, ja jemu coś może. Nie wiem, e, zapasy może w klinczu.
Mamed, czy na etapie tych planowania tego narodowego i rozmowy była jakaś taka inwencja z twojej strony, żeby K S W spróbowało ściągnąć Roberto Soldicza tutaj na, na tą wielką galę na Narodowym?
Omińmy to pytanie, nie było go, dobrze, przepraszam cię bardzo. Kolejne było pytanie.
To ja bym zapytał o obóz, czy w Ramadanie dużo ciężej się przygotowuje do walk. No Adam Soldajew powiedział, że no zrzucił trzy kilo, ale zazwyczaj tyje w Ramadanie, a teraz przy przygotowaniach nie mógł, nie mógł niestety się rozkręcić w tym temacie. Jak to było u ciebie? Czy to duża przeszkoda jest?
Wiesz co, to zależy jak to trenuje, no bo podejrzewam, że Adam trenował w dzień, mając post. A ja to
Jeden trening dziennie robił.
wieczorem robił? Po, po iftarze, po tym jak zjadł?
Wieczorami wrzucał na
No to jest pytanie, wiesz, bo to jest pytanie takie, czy bo wieczorem robią mnóstwo zawodników um, muzułmanów um, robi w Ramadan trening robi na przykład e, jeszcze nie zjedząc w dzień, bo jesteś głodny, chcesz się pić i robi trening. Ja tak nie robię. Ja po prostu teraz jak byłem e, w Czeczenii, zmieniłem całkowicie e, jakby Dzień, noc. Po prostu w nocy trenowałem. W dzień odpoczywałem całkowicie, leżałem, długo spałem, żeby przygotować i mieć siłę na wieczór. Jak zjadłem, to po, po trzech godzinach jak zjadłem, uzupełniłem, robiłem trening, więc robiłem dobre treningi. I tyle, po prostu zwiększyłem dawkę witamin, tam D trzy i tak dalej, te wszystkie, żeby uzupełnić, bo tak naprawdę słońce bardzo rzadko widziałem, <laughs> bo, bo tak naprawdę w dzień nie wychodziłem. Natomiast to było ok. Treningi były, nie były aż tak mocne, ale wszystko robiłem, tak powiem, według rozpiski Michała Garnysa i Szymona Bańkowskiego.
Na tej karcie jest kilka walk w twojej kategorii wagowej. Tutaj chciałbym zapytać cię o twoje zdanie i typ na walkę mistrzowską Pawlak-Romanowski i Materla-Paczuski.
Słuchaj, no nie potrafię powiedzieć, bo tutaj jakby, jeżeli chodzi o Romanowski, Pawlak, to są dwa odmienne style, nie? Całkowicie. Nie potrafię ci powiedzieć, bo obaj są naprawdę bardzo wysoki poziom reprezentują sobą. Nie mam pojęcia. Jeżeli chodzi o Michała z Paczuskim, to znowuż <laughs> takie style różne, że Paczuski tak chodzi na nogach szybko, że e, Michał będzie musiał go gonić. No. I teraz kwestia tego, no, zdajemy sobie sprawę, że Michał będzie musiał go obalić. A on będzie tak samo to podobnie wyglądało to e, Paczuski, Romanowski, tylko że Romanowski nie sprowadzał, tylko skracał cały czas, szedł do przodu, a on chodzi na nogach. A tu będzie raczej Michał będzie chciał go sprowadzić i też znowuż Romanowski będzie na nogach chodził. Oj, Paczuski będzie chodził na nogach. Też nie potrafię teraz ci powiedzieć. No, no nie biorę się to określić. No.
Wracając jeszcze do tej gali sprzed sześciu lat, tutaj na Narodowym przeżyłeś tutaj w K S W bardzo dużo przeróżnych momentów, lepszych, gorszych, były wzloty, były jakieś tam upadki. Gdybyś miał umiejscowić...
Gdzie ja, ja nie upadłem, tego dnia wygrałem walkę. Więc tam.
Nie, mówię, że ogólnie w K S W podczas całej kariery w K S W było raz lepiej, raz gorzej.
No.
Gdybyś miał umieścić tę galę, było więcej, z pewnością.
Więcej było dobrze.
Gdybyś miał umieścić to K S W na Narodowym, na którymś z, z jakichkolwiek miejsc, czy to był jeden z piękniejszych momentów, czy w K S W były jakieś momenty, które lepiej wspominasz?
Wiesz co, każdy etap, jakiś tam progres od początku. Muszę zrozumieć jedną rzecz, że K S W e, razem z nami powstawała ta federacja, ta dyscyplina i każdy etap zdobycia pierwszego pasa w K S W pozaturniejowego to było wielkie dla mnie szczęście, wydarzenie. A później kolejne walki, sprowadzanie zawodnicy, kolejny poziom, wiesz, no to wszystko ma znaczenie. I poziom, którym chodzimy na Stadion Narodowy sześć lat temu, to było największe wydarzenie, ty bierzesz w tym udział w walce wieczoru.
Każda, każda walka, każde te tak naprawdę zwycięstwo dają ci emocje większe albo mniejsze i one są ważne w każ- na każdym etapie. Także dzisiaj, czy, czy, czy teraz ta gala, kolejna możliwość zawalczenia dla mnie to jest, że dalej jestem w grze, dalej mogę walczyć i biorę udział w takim dużym wydarzeniu i znowu w walce wieczoru, to o czym to jeszcze mówić?
A Mamed, tak się zapytam, twoim zdaniem, kto jest najlepszym zawodnikiem kategorii średniej w Polsce?
Moim zdaniem średniej w Polsce. O. Ale mówimy tylko w K S W czy poza?
Wszystkich Polaków bierzemy pod uwagę.
Średnie, średnie. No kurczę, to... No ty kurde, ty morderze.
Oleksiejczuk?
O, dobrze powiedziałeś. E, e, wiesz co, no ja widzę jak, jak, jak jakby ta drabinka, która idzie w K S W. Bardzo mocni zawodnicy są. E, tu bym bardziej stawiał na kilku zawodników, jednego bym nie mógł określić, Aleksiejczuk, no i ta para, która bije się o pas K S W wagi średniej. To ciężko było, no jest kilku naprawdę dobrych zawodników, nie mogę powiedzieć, bo wiesz, to trzeba było zestawić, trzeba byłoby skonfrontować, wiesz, to jest ciężko.
Mm. No to chyba tyle od nas. Może ty nam Mamed coś masz jeszcze ciekawego do powiedzenia, o co nie zapytaliśmy, a powinniśmy wiedzieć.
Co, co mówisz o to? Co gdzieś? Nie, no spieszmy. Nie, dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich. Czekam, czekamy na was przed ekranami, tutaj na stadionie. Pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Dzięki.